Niedziela Palmowa. Rozpoczynamy kolejny wielki tydzień w naszym życiu. W drugim czytaniu z listu do Filipian słyszymy takie słowa. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, ale ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi. Grecki oryginał tego słowa ogołocił wskazuje na jakiś rodzaj opustoszenia dosłownie, wyzbycia się wszystkiego, oddania wszystkiego. Dobrowolnie przyjął pustkę w sobie Pan Jezus, uczynił się pustym dla nas. Wcielenie polega na tym, że Pan, nie tracąc natury Bożej, Pan Jezus, przyjął jednocześnie wszystkie ograniczenia ludzkiego życia. Doświadczał zmęczenia, głodu, lęku, bólu. W niebie przyjmował chwałę na równi z Ojcem, a podczas ziemskiego życia musiał rozeznawać Jego wolę na modlitwie. Jezus wyrzekł się tego wszystkiego dla nas. Zstąpił z nieba po to, abyśmy my mogli do nieba wstępować, abyśmy mieli szeroko otwarte drzwi w drodze do nieba. Jezus przyjął na siebie nienawiść tego świata, abyśmy my mogli poznać miłość, nie tylko nasze ludzkie miłostki i przywiązania, ale prawdziwą Bożą miłość. Jezus został odrzucony po to, abyśmy my mogli być przyjęci, byśmy potrafili przyjmować samych siebie, kochać samych siebie, nie odrzucając przy tym innych. Jakie reakcje budzą się w moim sercu, kiedy przypominam sobie dzisiaj te prawdy? Jakie myśli, jakie uczucia, jakie poruszenia woli temu towarzyszą? Czy odnajduję w sercu wdzięczność? Wielki Tydzień jest po to, abyśmy z wdzięcznością pobyli przy Jezusie, abyśmy spróbowali Mu potowarzyszyć w tej drodze, abyśmy spróbowali Go pocieszyć, a przynajmniej po prostu być w Jego opuszczeniu, osamotnieniu, odrzuceniu, wycieńczeniu, skupieni na Nim, nie na sobie, na Jego cierpieniu, na Jego troskach i potrzebach. Wybieram Boga wtedy, kiedy próbuję wejść z Nim w taką bliskość, w taką intymność, kiedy próbuję przejść z Nim drogę Paschy, ze śmierci grzechu, ze śmierci lęku do prawdziwego życia pełnego, zmartwychwstałego.
Tak, aby to, co celebrujemy w liturgii, to, co świętujemy w Kościele, mogło także dokonać się w nas, w naszej codzienności. Panie Jezu, dziękuję Ci za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Dziękuję Ci za Twoją miłość, która nie cofnęła się nawet przed krzyżem. Chcę być z Tobą w tych najbliższych dniach. Pomóż mi Cię odnaleźć pośród różnych obowiązków, przygotowań do świąt, pracy, którą mam jeszcze do wykonania. Chcę Ci okazać moją wdzięczność. Chcę Ci pokazać, że Cię kocham. Daj mi taką wrażliwość, bym będąc z Tobą w Twoim odrzuceniu uczył się, co to znaczy brać swój krzyż i oddawać życie za braci. Amen.